W kolejnym odcinku z serii Kto pyta, mniej błądzi. To są takie filmiki z odpowiedziami, oczywiście moimi subiektywnymi odpowiedziami na podstawie mojego doświadczenia od 2005 podcastowania. Myślę, że może Wam się to przydać. Jeśli ktoś chce z tego skorzystać, to zapraszam do słuchania nie tylko odpowiedzi na własne pytania, na które Wy zadajecie, ale też pytania innych, bo myślę, że to też może wzbogacić. Może czasem niektóre pytania Wam nie przychodzą do głowy, ale odpowiedź na nie może Wam troszkę rozjaśnić. I zapraszam oczywiście do grupy Podcasting w Polsce, gdzie stworzyłem, ostatnio Facebook umożliwił tworzenie czatów takich grupowych. No i stworzyłem taki czat, który nazywa się Kto pyta, mniej błądzi w tej grupie Podcasting w Polsce. No i właśnie tam Michał na tym czacie, czy w tym czacie zadał pytanie, zadał dwa pytania dotyczące skuteczności transkrypcji. Transkrypcje oczywiście pojawiają się od jakiegoś czasu, czy je warto robić, czy nie. To są takie tematy, które no, pojawiają się i znikają. Ja przeprowadzałem kiedyś takie badanie, zapytałem swoich słuchaczy podcastu Nauka XXI wieku, czy potrzebne im są transkrypcje, czy chcieliby, żeby były transkrypcje. Właściwie nikt nie odpowiedział. <laughs> Nie wiem, może ja mam taki mały wpływ na swoich słuchaczy, ale ze statystyk wynika, że jest ich całkiem dużo. Natomiast tutaj ten temat nie wzbudził jakichś wielkich emocji, bo może oni nie wiedzą w ogóle, co to są transkrypcje, prawda? To w takim razie po co robić, jeśli nie dla słuchaczy? Można się zastanowić. No i jest kilka powodów, dla których warto jednak robić, niekoniecznie dla słuchaczy tych takich zwykłych, których mamy. Słuchacze rzeczywiście słuchają podczas biegania, podczas przemieszczania się, podczas jazdy na rowerze, podczas sprzątania w domu, różne czynności wykonują i prawdopodobnie wtedy nie mają możliwości czytać. No i wtedy transkrypcja jest im do niczego zupełnie niepotrzebna. Natomiast jeśli zastanowić się, po co ta transkrypcja w ogóle jest robiona, no to są różne zastosowania dla transkrypcji. No przede wszystkim jest to oczywiste, że dużo łatwiej Google'owi czy wyszukiwarce jakiejkolwiek przeszukać tekst, który jest gdzieś umieszczony w internecie, w opisie odcinka na przykład, albo w pliku z transkrypcjami i wtedy on wie, co przedstawić osobie, która wyszukuje jakiś temat. Natomiast jeśli to jest tylko plik audio z krótkim opisem, no to może zabraknąć tam paru słów, które ta osoba wyszukuje i w ten sposób nie trafi do waszego podcastu. No i tutaj się nie ma co zastanawiać, czy jest jakieś SEO, które to oblicza. No po prostu jest to logiczne myślenie i to wynika z tego, że po prostu wyszukiwarki w ten sposób działają, że łatwiej im przeszukać tekst na razie. Z czasem prawdopodobnie będą przeszukiwać audio, ale być może będą najpierw robić transkrypcję, bo już w tej chwili tyle tych programów do transkrypcji bezpłatnych nawet jest dostępnych, że prawdopodobnie niedługo wyszukiwarki będą po prostu transkrybować słowo mówione na tekst i dzięki temu będą zwracać wyniki z konkretnego podcastu. Więc to jest jak gdyby, czy warto, pytanie, czy warto w ogóle robić te transkrypcje. Według mnie warto, ale jest to pracochłonne na pewno. Czy stosujecie transkrypcję w swoich podcastów? <laughs> No więc tutaj właśnie ja nie stosuję generalnie, bo jeszcze nie mam na to ani pieniędzy na to, żeby zrobić to porządnie, żeby te transkrypcje były no, takim tekstem pisanym i żeby ładnie to się czytało, bo trzeba by było też redakcję zrobić, a to już jest bardzo kosztowne. Natomiast taka automatyczna transkrypcja w tematach naukowych często po prostu no, śmiesznie brzmi, bo zamieniane są słowa na zupełnie inne i jak gdyby no, jeszcze nie rozpoznaje tych nowych słów, szczególnie jak ja rozmawiam z naukowcami na temat nowych odkryć, to jeszcze w zasobach tych programów do transkrypcji nie ma tych słów i one przekręcają, wymyślają swoje słowa. No także tutaj po prostu dlatego nie robię tych transkrypcji swoich podcastów. Nie robię też transkrypcji podcastu na przykład Podkasting w Polsce, bo uważam, że to jest medium do słuchania. Ja robię tylko opis i zachęcam słuchaczy do tego, żeby subskrybowali newsletter, w którym jest dokładniejszy opis tego, co było w odcinku, ale ciągle jest to opis bez transkrypcji. Nie uważam, żeby to miało sens. Wiem, że na przykład Radio Tok FM w swoich audycjach czy w swoich podcastach robi transkrypcję automatyczną jakimś świetnym super programem i zaznacza to, że ta transkrypcja jest zrobiona automatycznie i oni tego nie poprawiają, po prostu tak jakby umywają ręce, mówią, no dobra, jak chcecie mieć transkrypcję, to tutaj jest automatyczna transkrypcja, bo bo innej nie będzie. Jest to takie połowiczne rozwiązanie. No ja zdecydowałem się na razie tego nie robić, dopóki te programy jeszcze nie potrafią tego automatycznie zrobić w 100% dobrze, to ja poczekam. Moje podcasty będą leżeć sobie na serwerze, na hostingu i poczekają na to, aż znajdzie się jakieś rozwiązanie, bo jestem pewien, że w ciągu najbliższych kilku lat takie rozwiązania się znajdą i w ogóle problem transkrypcji przestanie istnieć, bo to będzie automatycznie robione przez każdy hosting, które na razie nie umożliwiają, nie wszystkie umożliwiają robienie transkrypcji. No i czy bezpośrednio mierzyliście kiedyś wpływ jej, znaczy tej transkrypcji na liczbę słuchalności waszego podcastu? No nie sądzę, znaczy ja nie mierzyłem nigdy, bo ja w ogóle nie mierzę za bardzo, za dużo rzeczy, jeśli chodzi o mój podcast. Sprawdzam tylko, czy ten odcinek miał większą słuchalność niż poprzedni, czy jak był w porównaniu z innymi, które tematy są bardziej chwytające, że tak powiem, słuchaczy, ale generalnie już takich rzeczy, takich subtelności to ja już nie robię. Nie sądzę, żeby to miało wpływ. Natomiast jest jeszcze jeden aspekt, o którym warto wspomnieć, mianowicie to, że robiąc transkrypcję podcastu udostępniamy nasze treści osobom, które po prostu nie słyszą, bo mamy też słuchaczy, którzy są niesłyszący i oni chcieliby do tych treści również dotrzeć. I właśnie w YouTubie na przykład można tam zrobić napisy. No i to właśnie robię. Tak testowo robiłem te napisy do niektórych podcastów nauki XXI wieku i wrzucałem je jako pliki SRT. Łatwo to jest zrobić w YouTubie, w związku z czym to dosyć... I to jest łatwe do konsumpcji też, no bo osoba, która widzi te napisy, no to wie, że one może nie będą takie stuprocentowo ok, ale są w ogóle jakieś napisy, więc może to pomaga. I sądzę, że osobom, które nie słyszą, na pewno te treści umożliwia w odbiorze w ogóle w jakikolwiek sposób. Więc to tyle sugestii i moich przemyśleń na temat skuteczności transkrypcji. Dziękuję za to pytanie, Michał. Do usłyszenia.